Spotykamy się dzisiaj z młodzieżą pierwszego LO w Łowiczu, która już w niedzielę wyruszy na podbój Islandii, ponieważ wyjeżdżają tam, aby realizować program Erasmus. Chciałam Was zapytać, czego się spodziewacie po tym wyjeździe?
Chcemy zobaczyć lodowce, których nie mamy w Polsce. Zobaczyć Reykjavik, bo ma wiele interesujących muzeów i piękne ulice. Poznamy islandzki system edukacji, bo będziemy uczęszczać przez kilka dni do szkoły ponadpodstawowej na Islandii, gdzie zapoznamy się z islandzką młodzieżą i będziemy wymieniać się swoimi kulturami, nawykami, obyczajami, językami.
No, na pewno jestem bardzo podekscytowana i chciałabym zobaczyć no, inny kraj, inną kulturę i poznać język.
Co do tej pory słyszeliście o Islandii? Z czym Wam się kojarzy?
Na pewno z tym, że jest tam bardzo zimno. <laughs> To pierwsza rzecz oczywiście, jaka przychodzi na myśl.
Wiemy, że ich jakby taką najpopularniejszą potrawą jest rekin, co jest, no, zdziwiłam się, jak się o tym dowiedziałam. Wiem, że jest tam bardzo zimno, <laughs> to wiadomo.
Co zamierzacie spakować na tę podróż?
Z powodu, że Islandia jest dość zimnym krajem i ostatnio nawet słyszeliśmy, że odczuwalna temperatura to jest około minus 15 stopni, na pewno będą to ciepłe ubrania, odzież termiczna. No i myślę, że na pewno ciepłe skarpety i kilka par butów.
Słyszałam, że szykujecie też jakąś niespodziankę.
Tak, planujemy dla tam właśnie ze szkół dzieci wziąć jakieś łowickie pamiątki oraz polskie słodycze, żeby oni też mogli spróbować jedzenia właśnie z Polski, skoro my tam będziemy przez tyle czasu poznawać ich kulturę i kuchnię, to oni też, żeby chociaż trochę Polski mieli.